Gratuluję zespołowi z Sopotu. Wygrali ten mecz zasłużenie. Zasłużenie, zasłużenie dlatego, że zagraliśmy bezmyślnie w końcówce i nie sfaulowaliśmy, już nie mówiąc o tym o zbiórkach w ataku, jakie pozwoliliśmy zrobić zespołowi z, z Sopotu, to w końcówce mieliśmy mecz we własnych rękach i przegraliśmy ten mecz na własne życzenie.
Myślę, że jak trener powiedział, pierw trzeba ich gratulować za zwycięstwo. Wykorzystali nasze błędy pod koniec bardzo dobrze i tak jak trener powiedział, za dużo zbiórek w ataku też pod koniec wzięli <clears throat> i to nas zabiło.
Uh, first of all, before game, uh, I told my players, uh, uh, Turów, uh, it's a good team and we have to fight to end.
Po pierwsze, przed meczem powiedziałem jeszcze raz moim zawodnikom, że Turów to bardzo dobry zespół i musimy walczyć do samego końca.
And uh, I would like to say thanks to all my players. Uh, they do, uh, they did that, and, and, and we won that very important game for us.
I dlatego chciałem podziękować, bo walczyliśmy do końca, zrobiliśmy to i wygraliśmy bardzo ważny dla nas mecz.
Of course, it's not easy to play against Turów because they have good rotations every position, uh, and, and, and they have good coaches and good uh, scouting before game.
Oczywiście nie jest łatwo grać przeciwko Turowowi, mają bardzo dobrą rotację na każdej pozycji, dobrego trenera i dobrze byli przygotowani do meczu.
Um, but, uh, but my team stayed to focus to end, and, and, and uh, uh, of course we have some problems on defense and offense because of course Turów is a good team.
Ale zostaliśmy, byliśmy skoncentrowani aż do końca. Oczywiście mieliśmy problemy i w ataku, i w obronie, bo Turów jest naprawdę dobrym zespołem.
Um, but on a, a last last minute and and, uh, and overtime, uh, we have good decisions on offense and defense, and of course we uh, we had uh, successful successful and luck.
Ale w ostatnich minutach i w dogrywce podejmowaliśmy dobre decyzje w ataku i w obronie, no i mieliśmy trochę szczęścia.
And of course that is important for that games.
I to było ważne, to zdecydowało o wygraniu w tym meczu.
Ja się bardzo cieszę, że udało nam się wygrać to spotkanie. Przede wszystkim dlatego, że ostatnie spotkanie w tej hali przeciwko Śląskowi nie było w naszym wykonaniu za dobre. A wiadomo, przyjeżdżał Turów, lider tabeli, jeszcze meczu nie przegrał, dużo smaczku, przypominał się na pewno półfinał zeszłoroczny. No i cieszę się, że do końca walczyliśmy. W decydujących fragmentach trafialiśmy rzuty, bardzo ważne, tak na wymianę szliśmy i dla nas to się lepiej skończyło. Co tu dodać, nie? Trochę szczęścia na pewno też mieliśmy.
Ale cieszę się, że może to, może tak powiem, że to spotkanie pokaże, że jednak wszyscy muszą się z nami liczyć i że jednak te spotkania z Anwilem, z Słupskiem i przede wszystkim to na własnym parkiecie ostatnio to tak naprawdę był wypadek przy pracy, bo jeżeli coś mamy zrobić w tym sezonie, na pewno bez takich wpadek się nie obejdzie, ale miejmy jak najmniej ich.